Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej recenzji butów do biegania. Tym razem bohaterem recenzji będzie legendarna seria butów marki Adidas, która swoją nazwę wzięła prawdopodobnie od pierwszego nowożytnego maratonu na świecie. Ale zanim przejdziemy do tej recenzji, chciałbym przede wszystkim podziękować wszystkim wspierającym kanał Życie na Sportowo. Pamiętajcie, że ja tworzę recenzje niesponsorowane, nie biorę za to kasy i dużo butów kupuję, więc dzięki Wam mogę tworzyć ten content dalej. I dodatkowo oczywiście serdecznie zapraszam Was do sklepu, w którym pracuję, czyli do Studio Sport na warszawskim Żoliborzu i tam doradzam w doborze butów do biegania i doradzam biegowo. Także zapraszam. I nie przedłużając, lecimy z recenzją Adidas Boston trzynaście. Nasz bohater Adidas Boston trzynaście waży dwieście pięćdziesiąt pięć gramów w rozmiarze czterdzieści dwa i dwie trzecie europejskim, ma sześć milimetrów dropu, co przekłada się na trzydzieści milimetrów pianki pod śródstopiem i trzydzieści sześć milimetrów pod piętą. Jest to model treningowo-startowy na twarde nawierzchnie, takie jak asfalt, beton i dla stopy neutralnej. Dwunasta generacja Bostona jakieś dwa lata temu znalazła się w moim top dziesięć, czyli top dziesięć butów na dany rok i faktycznie był to but wyróżniający się, fajna tempówka, dobrze wykonana, chociaż trochę kanciasta, ja tak jak zresztą mówiłem Wam w filmie. No a trzynasta generacja, tak na dobrą sprawę, przeszła dużo zmian, ale w praktyce aż tak bardzo się tego nie czuje. No i zaczynając sobie od omówienia technologicznego tego buta, zaczynamy od podeszwy wewnętrznej, która składa się z przede wszystkim dwóch pianek podeszwowych. Tej, której jest więcej i która eksponowana jest przede wszystkim na śródstopiu i troszeczkę pod piętą, czyli pianki Light Strike Pro, wykonanej z materiału T P E. I jest to ten materiał używany w butach karbonowych, szybkich butach, nie tylko marki Adidas, bo też innych marek. Jest to pianka, która charakteryzuje się bardzo dużą sprężystością, oddawaniem energii, miękkością, aczkolwiek moim zdaniem mieszanka zastosowana w Bostonach wcale nie jest taka sprężysta, wcale nie jest taka miękka jak w tych topowych modelach. Względem dwunastej generacji tej pianki jest więcej. Tej pianki jest więcej przede wszystkim na śródstopiu. Nachodzi ona bardziej na zewnętrzną część przy stronie małego palca. Ona wtedy sięga aż bieżnika, natomiast jak spojrzymy sobie na wewnętrzną stronę buta, to zauważymy, że nie sięga aż tak nisko i mamy tam podstawę już z pianki Light Strike, czyli tej powiedzmy drugiej pianki, która nie jest wykonana z materiału T P E, a z materiału E V A. No i ta pianka E V A jest po prostu twardsza. Pomiary durometrem względem pianki Pro a zwykłej pokazują nam, że mamy dużą różnicę, jeśli chodzi o miękkość, no bo oczywiście pianka Pro jest bardziej miękka i sprężysta, jest jej w ogóle więcej, no a pianka, która znajduje się przede wszystkim pod piętą i stanowi taką podstawę pod śródstopiem w troszeczkę mniejszej ilości, jest po prostu dosyć sztywna, twardsza. Technologią, która wspiera tego buta, jeśli chodzi o dynamiczne wybicie, oddawanie energii, pochłanianie wstrząsów, to są pręty z włókna szklanego Energy Rods dwa zero, czyli druga generacja prętów Adidasa. Jest to ich autorski pomysł na to, jak można wykorzystać dodatkową technologię usztywniającą, nie korzystając koniecznie zawsze z płytek, płaskich płytek karbonowych. No i w tym przypadku te pręty są widoczne od spodu, nawet troszeczkę widać tego pręta w bocznej części buta w strefie pięty, ale moim zdaniem jest ich chyba troszeczkę za dużo, co przekłada się na sztywność tego buta, o czym powiem, jak będziemy sobie w nim biegać. Z ważnych rzeczy dotyczących podeszwy wewnętrznej to oczywiście rocker, dosyć długi, wydłużony, mniej agresywny, ale dobrze przytaczający stopę. Geometria podeszwy wykonana w taki sposób, by część śródstopia była bardzo szeroka. Jest na co lądować, a osoby, które krawędziują, lądują supinująco, zawsze będą miały ten taki bezpieczną ściankę, bezpieczny obszar od zewnętrznej strony pianki, która mocniej wystaje poza obrąb cholewki. Pięta jest oczywiście węższa. Nie na tyle wąska, żeby doprowadzać no, do nadpronacji, silniejszego zapadania się kostki w jakąkolwiek stronę, no bo też dodajmy, że ona jest po prostu dosyć twarda, bo mamy tam sztywniejszą piankę. Jednak śródstopie jest bardzo szerokie, zapewnia bezpieczne lądowanie niezależnie od techniki biegu, a pięta jest szczuplejsza. Patrząc sobie od spodu na to, co mamy, jeśli chodzi o bieżnik, to dwie mieszanki gumy, standardowo jak w, to w Adidasie, Continental, który jest bardzo dobrą mieszanką gumy, jeśli chodzi o przyczepność na mokrym, ale znajduje się tylko i wyłącznie jako takie dodatkowe paseczki, dodatkowe obszary, przede wszystkim jeden na kości dużego palca, po to, by zapewnić najlepszą przyczepność i brak poślizgu podczas wybicia. Natomiast reszta bieżnika to jest bieżnik Light Traction, Light Traction. Nigdy nie pamiętam, nigdy nie potrafię tego wymówić, także bardzo Was przepraszam, ale jest to mieszanka gumy, która również docelowo ma być tą dobrze przyczepną, chociaż w praktyce bywa różnie, ale nie jest zbyt agresywna, natomiast plusem jest, że zajmuje cały obszar podeszwy zewnętrznej. Na samym dole praktycznie tylko ta dziurka z ekspozycją prętów nie jest ogumowana, a poza tym Adidas zadbał o to, żeby tej gumy bieżnikowej było naprawdę dużo. Przechodząc do cholewki, moi drodzy, mamy tutaj do czynienia z siateczką technicznym meshem, czyli techniczną siatką usztywnioną poprzez printy w trzy pasy Adidasa, które są też powzmacniane w strefie czuba ogumowaniem, które bardzo szanuję, że ktoś to jeszcze robi i nie zapomina się o tym, bo dzięki temu ludzie nie robią szybciej dziur w tych butach, te buty są troszeczkę bardziej trwałe, więc ogumowanie przodu, wzmocnienie cholewki tymi właśnie printami z boku i od strony wewnętrznej. No i ogumowane są oczywiście też standardowe, dziurkowane, wycinane przelotki w systemie sznurowania. To wszystko naprawdę wygląda dobrze. Mam wrażenie, że też całe kopyto się zmieniło, bo nie jest już takie kanciaste, jest bardziej obłe i powiedziałbym, że dobre pod standardową i troszeczkę szerszą stopę. Jeśli chodzi o wentylację, co jest oczywiście pewnie bardzo ważne dla Was, w strefie śródstopia widać nawet te fizyczne dziurki, które powinny dobrze przepuszczać powietrze, dzięki czemu wentylacja powinna być na niezłym poziomie. Natomiast jeśli chodzi o resztę buta, to może być różnie, bo na przykład język w tym przypadku jest grubszy niż w poprzedniku, bardziej przyjemny. Można powiedzieć, że ten but otrzymał Więcej komfortu, jeśli chodzi o wykonanie górnej części i elementów języka i zapiętka, ponieważ zapiętek ma więcej gąbki, pięta dobrze przylega, jest troszeczkę bardziej pionowy, a ku górze zastosowano nawet troszkę więcej gąbki po to, by nie było tego efektu, że komuś obciera kość piętową albo Achillesa. Dodam, że lubię sznurówki Adidasa w tym modelu, które są dosyć cienkie, ale są takie, powiedzmy, chropowate, nie są zbyt śliskie, dobrze się zawiązują, są odpowiednio długie. Wszystko, jeśli chodzi o sznurowadła, tutaj gra. Z rzeczy technicznych, które mogą Was zainteresować, to wkładka wewnątrz tego modelu jest wyjmowalna. Można sobie podmienić ją na swoją, nie jest przyklejona na stałe. To teraz przejdźmy sobie do tego, jak się w tym bucie biega i co w tym bucie biegałem. A biegałem w nim bardzo dużo. W ogóle y, ostatnio wyszło tak, że faktycznie Boston był w stanie zaspokoić wszystkie moje jednostki treningowe, przeróżne, ze względu też na pogodę. Jakoś tak nie było mi szkoda go brać w momencie, kiedy spadł deszcz, więc brałem go dosyć często na treningi i wziąłem go zarówno na długie wybieganie w spokojnym tempie, oscylującym między pięć minut dwadzieścia sekund a pięć minut dziesięć sekund, tak sobie bujałem się w takim tempie i wybieganie w tym bucie było ok, chociaż było dosyć twardo, mało komfortowo, ale czuć było, że jest to but szybszy, który troszeczkę pomaga utrzymać to właśnie bardziej żwawe tempo podczas wybiegania. No i oczywiście wziąłem go przede wszystkim na mocniejszy fartlek, zrobiłem po biegu spokojnym szybkie przebieżki, no i wziąłem go też na bieżnię tartanową, czyli pobiegałem sobie też interwały w tempie na pięć i dziesięć kilometrów. I muszę przyznać, że wszędzie był bardzo stabilnym butem, który świetnie łapał podłoże, który dobrze przetaczał stopę i w ogólnym rozrachunku na każdym treningu spisał się poprawnie. Natomiast to, do czego bym się doczepił przede wszystkim, to jego surowość, brak miękkości. Na tle wielu butów, które mamy dzisiaj na rynku, Boston nie robi takiego wrażenia, jeśli chodzi o miękkość czy nawet oddawanie energii, bo jest butem dosyć sztywnym. I tutaj wracam do tematu prętów z włókna szklanego Adidasa. Moim zdaniem coś tu musiało nie zagrać. Albo tych prętów nadźgano w tej podeszwie za dużo, albo pianka Light Strike Pro w tym bucie nie jest wystarczająco miękka, by zredukować uczucie twardości, sztywności przedniej części śródstopia, w ogóle całej tej podeszwy, bo już nie mówię o pięcie, bo pięta w ogóle jest dosyć twarda, ale jeżeli wylądujemy czy na całą stopę, czy na śródstopie, to moim zdaniem tej miękkości i tak brakuje. Oczywiście to nie jest w ogóle but pod kątem komfortowego, nie wiem, biegania, wybiegań, biegów spokojnych, regeneracyjnych. To jest but roboczy, to jest but na biegi tempowe i najlepiej takie żwawe w tempie dziesięć kilometrów do tempa półmaratonu i też wybiegań maratońskich, czyli dla niektórych biegaczy będzie to tempo, nie wiem, trzy pięćdziesiąt, a dla innych biegaczy będzie to pięć zero. I nawet na takim tempie pięć minut na kilometr ten but powinien spisać się nieźle i wcale bym go nie odrzucał jako część waszej rotacji butów do biegania. Natomiast tak sobie przypominam inne modele butów, w których biegałem, to mam wrażenie, że ten Boston jest najbardziej twardy, najmniej przyjemny, chociaż Wszystko robi dobrze na treningu biegowym, to nie mam frajdy z biegania w nim, bo czasami jest mi po prostu za sztywno, za twardo pod stopą. Jest bardzo prawdopodobne, że ciężka osoba ważąca powyżej osiemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu kilogramów, taki bardziej rozbudowany, powiedzmy nietypowy biegacz, w tym bucie poczuje się troszeczkę lepiej, bo swoją masą ciała lepiej te pręty nagnie i nie poczuje no, tego braku miękkości w, w strefie śródstopia. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, wielu biegaczy waży raczej nawet mniej niż siedemdziesiąt kilogramów, siedemdziesiąt pięć kilogramów, więc jak ktoś jest takim biegaczem, biegaczem, to możliwe, że poczuje to samo co ja, czyli taką sztywność, twardość z tego buta. No i od razu mówię, że to nie jest nic takiego złego, bo uważam, że w takich sztywniejszych, twardszych butach też powinniśmy biegać i nie uzależniać się tylko i wyłącznie od tej miękkości, bo to jest troszeczkę miecz obosieczny. Natomiast jakbym miał powiedzieć, do czego tego buta bym wykorzystał w swoim treningu biegowym, no to wykorzystałbym go przede wszystkim właśnie do biegów tempowych, w tempie maratońskim, w tempie półmaratonu i dychy, w tempie piątki już niekoniecznie. Biegając w nim na tartanie, najlepiej biegało mi się właśnie w tempie dychy. Biegając biegi progowe, które też biegałem po Kępie Potockiej, po twardej nawierzchni, tam lepiej biegało mi się właśnie w tempie półmaratonu dychy, czyli takie powiedzmy odcinki od pięciu do dwudziestu minut ciągiem, które miałem wykonać no, w wymagającym dla mnie tempie. Dla amatorów będzie to but, który może być nawet butem startowym właśnie na maraton, półmaraton, dychę, na upartego nawet piątkę. Jeżeli ktoś jeszcze tak bardzo szybko nie biega, no to nie potrzebuje nie wiadomo jak super lekkiej, sprężystej startówki, no to ten but tak naprawdę jest w stanie ogarnąć wszystkie dystanse biegów ulicznych. To, czego bym w tym bucie nie robił, to faktycznie nie traktowałbym go jako buta do wszystkiego. Nie do easy biegów, nie do wybiegań. Inwestujcie w buty normalne na piance, bez żadnych prętów czy karbonów, takie buty, bo to będzie sto razy dla Was zdrowsze. A tego buta wykorzystałbym, tak jak powiedziałem, do mocniejszych akcentów treningu biegowego, a nie do spokojnego biegania. Także jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną w odcinku. Dziękuję wspierającym i zapraszam do sklepu Studio Sport w Warszawie, żeby przybić piąteczkę i poradzić się mnie w doborze butów do biegania. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!